Gdy zaczynamy pracę z kamerą, powinniśmy zapoznać się z kilkoma zasadami, dzięki którym film będzie oglądać się przyjemnie, a efekt będzie odpowiadał naszym zamierzeniom.
Unikaj gwałtownych ruchów kamery. Obraz statyczny lub z przemyślaną powolną panoramą jest przyjemniejszy dla oka niż ujęcia z trzęsącej się kamery. Warto zaopatrzyć się w statyw, który z pewnością ułatwi nam stworzenie ładnych, stabilnych ujęć. W przypadku braku statywu szukamy punktu oparcia w postaci np. drzewa lub stołu. Zwróćmy uwagę na właściwą kompozycję kadru. Osoby rozpoczynające pracę z kamerą często na początku stosują kadrowanie centralne, gdzie nasz temat znajduje się na środku kadru. Takie kadrowanie sprawdza się na przykład, gdy chcemy zaakcentować symetrię. Często ciekawsze efekty możemy uzyskać, stosując zasadę tzw. trójpodziału kadru. Polega to na podzieleniu kadru na trzy równe części w pionie oraz trzy równe części w poziomie. Stworzone w ten sposób linie przecinają się w czterech miejscach. Te właśnie miejsca nazywane są mocnymi punktami kadru. Elementy położone w nich pierwsze przyciągają uwagę widza. Skupiając się na głównym obiekcie naszego kadru, nie zapominajmy o drugim planie. Często uwagę widza może odwrócić to, co znajduje się w tle. Warto poświęcić chwilę na dobranie odpowiedniejszego ujęcia, zwłaszcza gdy często do pozbycia się niechcianego elementu wystarczy jeden krok.